Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie sponsorom. Chciałem przekazać ukłony i rodzicom za cierpliwość. No i nie jest żadną tajemnicą, że ja jestem z Fordonu, więc bardzo się cieszę, że na podium będzie stała drużyna z Fordona. Wszystkim uczestnikom taką prośbę mamy do Was, myślę, że nie tylko ode mnie. Jak Wy pojedziecie na Euro albo na Mundial, to żebyście mieli mniej nerwów, a więcej widzieli strzelanych przez polską reprezentację bramek, czego Wam szczerze życzę, żebyście tej reprezentacji dotarli. Wszystkiego dobrego.